Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku będziemy grali Fortnite. Tak, także bez zbędnego przedłużania, tylko że nie wiem, czy grać na bogato, ustawkę. Może pierwszą rękę sobie solo, tak na rozgrzeweczkę. A potem nie wiem, zobaczymy. Także <clears throat> mam nadzieję, że tam dziś fajnie pójdzie, tak jak w jednym z poprzednich odcineczków, gdzie wbiliśmy sobie dwa kile. No. Niestety gram sam. Niby mam tutaj trzech znajomych, ale nikt nie odpowiada, także no trudno, nagrywam sam. A yy, i mam taki pomysł i nie wiem, czy będziecie za, czy przeciw, ale mam nadzieję, że za. Mm, napiszcie w komentarzu, mm, czy, bo miałem taki pomysł we wtorki, czwartki to Minecraft, ale z ludźmi, w sobotę i niedzielę Fortnite'a. Ale mógłbym zrobić tak, że sam, tak średnio te odcinki wychodzą, także jakbym miał grać sam, to bym nie nagrywał Fortnite'a ani Minecrafta wtedy, tylko mógłbym Brawl Stars nagrywać, tak. Bardzo dobrze mi idzie Brawl Stars, umiem w go grać, gram już dosyć długo. I taki pomysł mi... <clears throat> Sorry, może jestem trochę zachrypnięty. Teraz sobie przypomniałem, ale nieważne. No i taki pomysł mi przyszedł, że po prostu może by było fajnie właśnie, gdy nie byłoby nikogo, z którym bym mógł nagrywać, nagrać tak sobie mm, Brawl Stars wtedy. No właśnie, to by było dobre. Napiszcie w komentarzu, czy wam się ten pomysł podoba. Typu, że na przykład we wtorek chciałbym nagrać odcinek z Murder Mystery, na przykład z Clancraft, ale go nie ma i bym musiał sam nagrać. Tak, żebym nie nagrywał tego Minecrafta wtedy, tylko na przykład Brawl Stars bym nagrał, jak gram. Albo jakiś bym coś przygotował, opening, nie wiem, wbijanie, jakieś rangi, czy coś takiego.
Bo to by było, myślę, też ciekawe. Bo tak czasami, tak jak gram sam, to trochę tak nudno. Survival jeszcze jakoś tam fajnie wychodzi, ale takie gry to tak myślę, że nie, w, bardziej chyba bym nagrywał Brawl Stars w, w, so, kurde, w sobotę i niedzielę. Bo wtedy ma, mniej jest trochę kolegów, ale <clears throat> we wtorki i czwartki myślę, że też czasami. Dobrze. My się zajmijmy już grą. A i lagi mam. Ogólnie ostatnio mam jakieś takie lagi, nie wiem czemu. Znaczy no... A, jeszcze tu. Dobra, tu nic nie ma. Zawsze tu jakiś jest ten. O, wiedziałem. Co ja robię? Chcę wyjść. Dobra. Jeszcze sobie pójdziemy. O, tu nic nie ma. To myślę, że nam jest niepotrzebne. O, o, o. Nie! A! To jest nam niepotrzebne. Kompletnie. Dobra. I sorry, że wcześniej nie było odcinków. Ani wczoraj, ani przedwczoraj, ale choroba dała trochę popalić, no i nie mogłem nagrywać. A dziś już chciałem nagrać. Wiem, że mam chrypkę, ale mam nadzieję, że dla was to nie jest problem. Czy na prawdzi- prawdziwych fanów to nie powinien być problem. Ale jeżeli już. Dobra. <clears throat> Nazbierajmy trochę surowców. To się przyda. Ostatnio trochę częściej gram w tego Fortnite'a, ale nie, i tak nie jestem za dobry. Szczerze mówiąc. No zbierajmy trochę tych surowców. Bo jeszcze niby nie mam programu, bo ja bym z telefonu to nagrywał. Nie wiem, jakbym miniaturki te robił, ale chociaż mógłbym niby zgrać. No tam. Jeszcze to ogarniemy, ale na pewno jakoś tam dam na, radę nagrać te Brawl Stars. Żywa... Kurde. Lag, no tak. Dla was się postaram. <clears throat> Dobra, myślę, tyle drewna powinno starczyć. <coughs> No, dobra. <coughs> Dobra. Mm, aha. Próba gardła, pró-, próba gardła, próba gardła, próba gardła. Uuu. Dobra. Myślę, że nie jest źle. Jakoś bardzo źle. Mam nadzieję, że to tak bardzo nie słychać. Okej. Dajecie. O, Ziemowit.
Grasz?
No, nagrywam w tej chwili z D D D. Chyba wyszedł. <clears throat> A, deska. Ziemowit wbił i od razu wybił. Driftujemy. Mm. Strzelają do nas? Nie ma żadnych skrzynek? I mam wrażenie, że ktoś do nas strzela. Jakie drifty, panie. Dobra. Mm. Kurczę, dawajcie. Leniwy przekręt i ja. A, żeśmy się wrócili. Dobra, jedźmy gdzieś może. Boom. O nie. A! Chcę uciec, ja nie chcę się bić w tej chwili. Aj, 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 aj. Uciekamy. Szybko. Płaszczyk. Goni nas typ. A, no, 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 no. A, uciekać. Ja nie chcę się z nim klepać. Pokój, please, pokój. No, jak? Nie. O, zeszczelił nas na desce. O, jak on tak szybko za nami podążył? Też ma deskę jak hak ma. Hakiem. Mm. Nie za fajnie. Nie za fajnie.
<coughs> Mm. Może on... Dobra, da, daję ci jeszcze jedną. Jedziemy. Ostatnią możemy zagrać ustawkę. Albo na bogato. Na bogato jedziemy. Jedną areneczkę ostateczną. Fajny materiał wyszedł. Musimy się poklepać trochę. Na bogato z randomem jakimś pograć. Sorry. Dobra. Szybciutko. Może wyłączmy sobie dźwięki.
Może może będę grzyby do łęki.
E, e, e. Co? To było po polsku? Gość mówił? Ej, po polsku gość mówił, bo ja już nie ogarniam. Chyba nie. Taki akcent jakiś. Zbieramy itemy. Hedź, hedź, hedź. O, już nie. Aż. Dobra, mm, tu lecimy. Na mapie mu nas zaznaczymy. Tu. Tu jest fajnie, bo jak się kucnie, to można się zmienić w jakiś przedmiot. To jest fajne. <clears throat> To jest bardzo fajne. Można się kampić. Czy budynek będzie wolny? Tak. Budynek jest wolny. Poklepię. U. Nope, nope, nope. Ja chcę uciec. Nope. Mało H P, mało H P. Mało. Podnieśliśmy to? Podnieśliśmy, a nie mamy wyku. Co? A nie, dobra, mamy. Jakie ja mam lagi. Pijmy się. Szybko. A, co ja robię? Już się zdradziłem. No, no. Musi gdzieś tu być jakieś, nie wiem.
A! A! Nie! O, Lama Pro. Nie. Mm, dobra. Trudno. Nikogo nie zabiliśmy, jestem mega w tym słaby, sorry. Kolejny nudny odcinek ze mną. Nie, dobra. Wypad. Potwierdź. Nieważne. Yy, dobra, to ja kończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Chociaż pewnie nie, bo znowu nubiłem. Znowu jestem nubem, ale przepraszam was za to. Nie umiem grać. Do usłyszenia. Cześć!